Cześć, tu Ania po godzinach. Witajcie w kolejnym odcinku z modami Minecraft Solo. Wyobraźcie sobie, że jest to moje drugie nagranie dzisiaj tego odcinka. Niestety musiałam cofnąć świat, ponieważ odcinek się zepsuł, nie chciał się przerenderować i tak dalej, i tak dalej. Także to, co pokazałam w tym odcinku, niestety będę musiała do tego dojść jeszcze raz wszystkiego i wam pokazać w następnym, a tymczasem postanowiłam, że pójdziemy poszukać sobie jakiejś wioski, jakichś NPC-ów, może z nimi pohandlować czymś, jak się da, bo po prostu, no, niestety ten odcinek się zepsuł. Chciałam wam pokazać, co tam zrobiłam z tymi prądami i tak dalej, bo wszystko już działa fajnie, no ale teraz tego niestety nie mogę zrobić. Także cóż, tutaj oczywiście nic się nie zmieniło. Weźmiemy sobie trochę emeraldów, może spotkamy gdzieś tych NPC-ów. Weźmy sobie, nie wiem, poróbmy łódki, bo przecież dookoła sama woda. Zróbmy sobie dużo łódek, co mi tam, 12 sztuk łódek. I wyruszymy, to sobie weźmiemy na wszelki wypadek. Może jeszcze sobie zrobimy taki przenośny crafting, żeby mieć. No cóż, no więc tak jak mówiłam, nie ma co oglądać, nie mogę wam nic pokazać, bo wszystko jest cofnięte, muszę to wszystko nadrobić do następnego odcinka. Zatem jest, no zbliża się noc, także może po prostu jeszcze sobie poczekamy na noc i wtedy pójdziemy. Ok, już jest dzień. Właśnie stwierdziłam, że chyba jeszcze weźmiemy sobie łóżko. Na tym śpię zawsze, więc to sobie weźmiemy. Na wszelki wypadek, jakby nas gdzieś tam noc zastała. No i cóż, idziemy w świat. Tak sobie postanowiłam, że pójdziemy tutaj, gdzie jest slajmy i od slajmów sobie pójdziemy w którąś tam stronę. Czyli idziemy w świat. Tutaj wam, no nie pokażę wam, co zmieniłam, bo to jeszcze nie jest to. Muszę wszystko nadrobić, więc po prostu idziemy sobie w świat. Hej ho, hej ho.
Nie wiem, dlaczego mi się to wszystko zepsuło. Po prostu nie chcę zrenderować mi tego filmiku. Nie wiem, o co chodzi. Tu nam się trochę laguje znowu. Mu. Cześć krowy. Ale głupio wygląda ta <laughs> owca. Taka ogolona. O. No zjadłabyś trochę trawy, byś tam się zowczyła, <laughs> że tak powiem. No dobra, pozwiedzamy troszeczkę świata sobie. Zobaczymy, jak tutaj to wygląda. No znaczy drogę do slime'ów to już kiedyś oglądaliśmy. Więc tak, jakoś tutaj. Aj, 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 aj. Nie ma tutaj nic, żadnych ciekawostek. Ale może tam dalej gdzieś coś znajdziemy ciekawego. O, już jesteśmy blisko slime'ów. I potem sobie pójdziemy, nie wiem w którą stronę, chyba w tamtą, tak, tak, o. Kurczaki. Owce. A ja nie mam tego peacefula zrobionego przez przypadek. Nie, easy, okej. Okej, okej. Kwiatki. Szukałam kiedyś kwiatków, takich wysokich właśnie, a one tutaj są. Ha, ha, ha. Tak od czasu do czasu się zatrzymuję, bo tak jakoś mi to właśnie wszystko tutaj laguje. I wtedy się chyba źle coś nagrywa, wydaje mi się. Że to właśnie zepsuło mi tamto nagranie, takie właśnie lagowanie. Trochę wrzuciłam do komputera różnych różności i może to właśnie przez to mam bardzo mało miejsca na dysku, no ale to w sumie nie powinno mieć chyba znaczenia. No ale może ma. O, i doszliśmy do wody. Nad nami slajmy. Nie spadają tutaj żadne? Halo? Slajmiki? A może by było ciemno. Jak wygląda mapa? Mapa wygląda Tak. Mapa wygląda tak, więc sobie może tutaj popłyniemy tak o, dotąd. No ciekawe, ciekawe, czy nam się uda. Koń jest tutaj. Płyńmy. Hops, ruszaj. Płyniemy sobie, płyniemy. Ciekawe, czy nam się uda właśnie dopłynąć gdzieś tak daleko. Tutaj przesmykiem takim. Tutaj skręcaj, skręcaj! Okej, skręcaj, skręcaj! No i pięknie, nie w tą stronę skręcaj. Wycofaj się. Fajnie. Zepsuło się. No dobrze, że zrobiłam dużo łódek. Dobra, tutaj tym przesmykiem sobie przejdziemy w takim razie. I dokąd nas ta woda doprowadzi? Tu musimy. Okej. Dobrze, to idźmy, idźmy. Cześć, owco. Cóż tutaj mamy na tym świecie? No dobra, to nie płyniemy, bo on i tak nie chce skręcać porządnie. Idziemy sobie dalej. Idziemy tak jak woda, ok? Idziemy sobie tacy. Ej, ruszaj się. Ciekawe, dokąd dojdziemy. Uuu, co za dźwięki. Tam są slajmy. Aha, i tutaj jest ten taki, co musimy go przejść bardziej. Tu jesteśmy. A chcemy tak, żeby te slajmy były tutaj tak na ukos. Tu idziemy dotąd. No to w sumie dobrze idziemy. No dobra, to idźmy tak, jak idziemy. To idźmy tak. O, ile koni. O, to sobie oswoję konia w następnym odcinku. I tę drogę będziemy przebywać wtedy konno. O, co tam? Co tam? Coś fajnego tutaj? Nic fajnego tutaj.
Te czarne kwiatki. Muszę... Aj, myślałam, że tu jakaś dziura jest. Muszę w końcu się... Chyba nie w tą stronę idziemy, chyba w tą. O, znowu do rzeki dochodzimy jakiejś. Muszę się w końcu zająć botanią. I gdzie nas ta rzeka wyprowadzi? Tu jesteśmy. O, to tak możemy przepłynąć. Tu, tu, tu. Popłyniemy sobie na wprost. Okej. Zobaczymy, czy nam się uda pływać. Płyńmy, płyńmy, płyń przez morza i oceany. Hej, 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 hej. No kurczę. No pięknie. O, perła. Akurat nam się tutaj zrobiła. No dobra, to co? To następną łódkę. Oj, bo już się powoli ciemno robi. To nas spotkają potem te stwory głupie. Płyńmy, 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 płyńmy. Płyń, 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 płyń. O, tutaj gdzieś są, w okolicy. Oj, chyba nie tak mieliśmy płynąć, ale dobra, dobra, skręcaj, skręcaj, skręcaj. Dobra, płyniemy, płyniemy. I przestaliśmy płynąć. Oj, oj. To w tę stronę musimy teraz iść. Strasznie się haczy tutaj. O, niedługo noc się zrobi, a my tu idziemy, idziemy. Chyba nam przyjdzie walczyć w tej nocy. Albo po prostu się prześpimy. Znienacka. Boże, jak to laguje. Okej, okej, idźmy tutaj. Hops. Spójrzmy na mapę. Tu mamy jeszcze kawałek do przejścia. No dobra, bierzemy następną łódkę i płyńmy.
Zawsze to troszeczkę przybliży nas do celu. Tutaj. A nie, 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 nie. Nie w tą stronę. I się zatrzymało. I oczywiście się rozwaliło. No dobrze, to idźmy tutaj. Ale nas spotkało stworzonko. Znaczy już jest ciemno. Się robi. O matko, jak to laguje. Dobra, idźmy tutaj. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. A może się tutaj by przespać? Nie w tą stronę chyba, chyba bardziej w tą stronę. Wiecie co, ja sobie jednak tutaj łóżko postawię. O! No, nic by mi nie dało to postawienie tutaj łóżka w tej chwili. Dobrze, to w takim razie nie postawimy łóżka. Pójdziemy sobie dzielnie. Dzielnie, Aj! O, ile was tutaj? Halo! No kurczę, blade! No naprawdę więcej was matka nie miała? Co to jest? Dobra, mapa. Gdzie my jesteśmy? Tutaj musimy iść. Okej. Czyli tutaj przejdziemy przez to. O, już jest wioska. Hurra, hurra. Jak ładnie to wygląda, jak się świeci światło. Mam nadzieję, że nie spotka nas tam nic złego w tej wiosce. O, tu grób jest. O nie, nie, teraz... Albo dobra. Okej, nie było stwora. O, tutaj jeszcze coś jest. Tu zginął chyba villager. Ups. Ha. Ha. Dzień dobry. Ania tu przyszła. Dzień dobry panu. Ja was uratuję, villagerzy.
Dzień dobry. O, tu jest fajne miejsce. Zamykaj, zamykaj te drzwi. Hej. Tutaj się prześpimy. Okej. Śpimy, śpimy. Dobrze, to tutaj sobie zostawimy. Z tego domu będziemy korzystać. Może tutaj sobie zróbmy. Boże, jak to laguje. Waypoint. New. Domek, wioska. Tutaj sobie będziemy mieszkać. Save. Ok, close. Close. Dobrze. To będzie nasz domek. Sobie tutaj zamieszkamy. U. U. Cóż my tu mamy w tej wiosce ciekawego? O, jakie ciekawe ciekawostki tutaj są. Cactus binding. Wow, co to jest? O, dzień dobry, co pan sprzedaje? Za gravel i emeralda 5 flintów. No wiesz co? Wstydź się. O, tutaj ciekawe, co to? Szały. A tu? Takie. Wstydź się takie rzeczy proponować w ogóle. Idź sobie stąd. A tutaj co jest na górze? O, jest kowal. No co ty? Strzelasz do mnie. Zaraz go rozwalimy. No. No kurczę! No ja pierdziu. Co za... No ty wstrętna. Szkieletonka jedna. Normalnie by mnie doprowadziła do zguby. Uuu, Thaumium ingot. No, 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 no dobrze, dobrze. A pan co sprzedaje? Za takie coś? Takie coś. To nie chcemy takiego czegoś. A pan co sprzedaje? Za takie coś? Co? Dziwne, dziwne. Ale fajnie wyglądam.
A pan co się tak kręci w kółko? Za takie coś też takie coś. Co to jest? Landmine? Nie mam pojęcia nawet. Jezu, ile was tutaj... Dlaczego tak biegacie w kółko? Co tam jest? A, trawa tylko. Jezu, teraz nie wyjdę. Dobra, wyszłam. Okej, co tutaj jeszcze macie, panowie? Biuro. <laughs> Normalnie biuro ze skrzynką. Co tam w skrzynce? Spectral Dust. Wow, z Witchery, z Minecrafta Golda sobie weźmiemy. A to niech sobie zostanie i ten też zostawimy. Niech sobie to tutaj stoi. Nawet wodą napełnimy, żeby nie było, że zabrałam wodę. Okej. Co tu jeszcze w tej wiosce jest? A jakieś uprawy macie? Ha. Ha. Upraw nie mają, ale numer. No to trzeba wam zrobić tutaj uprawy, bo kiepsko, kiepsko tutaj się gospodarujecie, panowie. O, i to wam trzeba tu zabrać, bo to w końcu jest krowia kupa. Dobrze, to w takim razie ja tutaj tą wioskę jakoś ulepszę. A nie macie na przykład takiego cmentarza albo czegoś tutaj? Albo na przykład pieca nie macie? Kiepsko. Ale macie rzekę, więc zrobię z tej wioski, słuchajcie, wioskę taką rybacką. I oni będą się zajmowali łowieniem ryb. I zrobię do nich sobie tutaj podjazd. Ładne drogi porobię. W sumie nie jest daleko od domu, tylko 1466 metrów, więc to jest tylko kilometr, nie jest źle, nie jest źle. No, 1,5 kilometra znaczy. Nie jest źle, będzie można sobie tutaj zrobić. O, wiecie co? Możecie nazwę dla tej wioski na przykład.
To by było fajnie. Także więc czekam na wasze propozycje nazwy tej wioski. Tutaj już byłam, tak? Ej, kurczę. Propozycje nazwy tej wioski. O, tu nie byłam. Dawajcie jakieś fajne. Co tu? O, jeszcze więcej takich narzędzi. O. I właśnie napiszcie mi jeszcze, czy mam tutaj drogę do tej wioski robić taką podziemną, czy tkami się tam w jakiś sposób przemieszczać. Napiszcie mi to, proszę. I tak jak wspomniałam na początku, w przyszłym odcinku pokażę Wam, jak te prądy tam porobiłam, tylko to uzupełniam wszystko, bo no niestety się zepsuło. Właśnie powiększę tę wioskę w stronę właśnie tej wody i w sumie widzimy się w następnym odcinku. <laughs> Mam strzałę normalnie w sercu. To tymczasem, pa pa.
Y Y Y.